Cześć, czołem, siemanko, Smerfna piąteczka dla wszystkich jak zawsze, to już taka klasyka. Dobra, zaczynamy. Pogadamy dzisiaj sobie o takim temacie, o kilku tematach w sumie. Poruszymy temat insuliny krótkiej. Rodzajów insuliny jest bardzo długo, są o średnim czasie wchłaniania, długim, jeżeli bym miał rozróżniać, to nawet długim i bardzo długim, bo od 48 nawet do 72, które właśnie pikują gdzieś po 72 godzinach. No, nad tym zapanować to już może być śmiesznie. Ale my skupimy się na insulinie krótkiej. Na tej, na której bazuje, no tak jakby jest najbardziej popularna wśród kulturystów, gdzieś tam wśród sportowców, którzy chcą rozwinąć gdzieś tam swoją sylwetkę, no to ta insulina krótka zawsze jest takim początkiem, od niej się zaczyna. Ktoś, kto zaczyna zabawę z insuliną, no nie wchodzi od razu na insulinę długą i nie eksperymentuje. No to tak, insulina, tak w skrócie, co to jest w ogóle? No bo to nie jest tak, że insulinę podajemy, ona jest i ten cukier we krwi raptownie wpada w czarną dziurę i go nie ma, on paruje. I mierzymy, o cukier mam dobry, mam dobrą wrażliwość. No nie. To nie działa tak. Insulina to jest taki klucz. Jakby to, no to jest klucz. Jest sobie komórka, no komórka, mięśniowa, tłuszczowa komórka. W tej komórce jest jeden otworek, który jest zamknięty, załóżmy taka brama, ona jest zamknięta, a tu są taki jakby wejście na receptor, receptor insulinowy. Insulinka sobie tam leci, znajduje receptor insulinowy, łączy się z nim i dosłownie kiedy ona się z nim łączy, to ta brama się otwiera. I komórka wtedy te aminokwasy, glukozę, wszystkie te mikro, makroelementy, które są potrzebne, bierze do siebie. Jeżeli by nie było tej insuliny, no to wiadomo, nie ma insuliny, nie ma jak się połączyć, nie ma jak otworzyć tej bramy z komórką, nie ma się co połączyć, no i nie ma. Komórka mięśniowa, jako chyba jedyna, no ale obchodzi nas ona w tym momencie, umie zrobić coś takiego, <laughs> umie, no. Zachowuje się tak, jeżeli już jest przepełniona, tam już po prostu nie zmagazynuje więcej aminokwasów, glukozy i tak dalej, to ona ten receptor insulinowy chowa. Insulina sobie może latać, ale nie znajdzie tego receptora. Więc jeżeli nie znajdzie tego receptora, no to ona tam nie otworzy się nic i ta komórka mięśniowa nic nie wchłonie. Więc wtedy będzie w dużej mierze reszta odkładała się w glikogen, jeżeli ten zapas glikogenu jest uszczuplony. A jeżeli nie, jeżeli jest uszczuplony, no to tam się odłoży, a jeżeli tam też już jest pełno, tak, no to odłoży się nam to w tłuszczyk, bo komórka tłuszczowa jest taka cwana, taka chciwa, łajza, że tak powiem, że ona tego receptora insulinowego nie schowa. Ile byście tam nie dali, to ona wszystko przyjmie. Taka jest no chciwa łajza, a zarazem łaskawa, no bo nic się nie zmarnuje. Nic nie ginie w naturze. Ale dla nas jest to minus.
No bo ten tłuszczyk może odłożyć się szybko, więc dlatego też na redukcji, czy tam po redukcji jak jesteśmy, dodajemy powoli tych węglowodanów, bo przyjdzie taki moment, że będzie ich za dużo i zacznie nas ulewać, to znaczy, że już nasze mięśnie też nie będą w stanie tam tego wszystkiego ogarnąć, tej ilości żarcia. No i ta energia będzie musiała być magazynowana na potem, na późniejsze 3 miesiące redukcji, żeby to przejarać. No ale no insulina też nie jest brana po to tylko, żeby zbić nam ten cukier, tak? No jest, można powiedzieć, no jednym z najlepszych transporterów. Dzięki niej właśnie nasze komórki mięśniowe są tak na maksa odżywione, dlatego ona jest tak anaboliczna. Wiadomo, że podacie insulinę, możecie podać i przed posiłkiem, nie mówię przed, po prostu przed treningiem i już będziecie czuli różnicę chociażby w pompie mięśniowej, no bo tak gołym okiem nie da się odczuć, że tam wpłynęło tyle glukozy do komórki czy aminokwasów. Odczujecie to tylko pompą mięśniową, tak w skrócie. Ja tu sobie zerkam na karteczki, mam w podpunktach, nie chcę po prostu zacząć jednego tematu, potem drugiego, potem wracać, tylko chcę sobie stopniowo lecieć, więc sobie zerkam, żeby to miało jakieś ręce i nogi. I teraz, tak jak powiedziałem, ta komórka mięśniowa może się nam tam po prostu zrobić taka, że zamknie ten receptor, nie weźmie więcej. Więc osoby, które chcą masować na 2-3 posiłkach dziennie, no będzie to bardzo ciężkie. Tu mówię o przypadku bez insuliny z zewnątrz, czy nawet podawanej z zewnątrz. Dlaczego? Każdy posiłek, każdy skok cukru we krwi powoduje wyrzut insuliny. Że te komórki gdzieś tam to wszystko przyjmą. Wiadomo, w ciągu dnia też ruszamy się, ta energia zostaje gdzieś tam tak jakby spożytkowana na najprostsze czynności. My nawet siedząc czy będąc sprzątając w domu, używamy jakąś energię, więc ona ubywa. A po dwóch, trzech posiłkach, no jak my zjemy, raz się nafutrujemy pod korek, no jest jeden wyrzut insuliny, duża ilość tych węglowodanów po prostu się zmarnuje, odłoży się w smalec, no, w tkankę tłuszczową. Jeżeli będziemy jedli mniejsze posiłki, znaczy mniejsze, częściej te posiłki, ale nawet bardzo obfite, to ten wyrzut insuliny już będzie większy, bo on będzie występował częściej. Organizm będzie częściej dostawał sygnał, że te węglowodany zostały dostarczone i ten wyrzut insuliny będzie ponownie występował. No i moim zdaniem, no tak myślę, że po prostu posiłki co 3 czy 4 godziny w ciągu dnia pozwolą na to, że więcej wykorzystamy tej energii właśnie gdzieś tam, więcej gdzieś jej będzie spożytkowane właśnie w mięśniach, a nie wszystko pójdzie w tłuszcz, bo no będziemy dostarczać tak jakby trochę mniej, ale częściej, ale zarazem ten wyrzut insuliny będzie występował no częściej. Tyle, ile razy będziemy dostarczać węglowodany, tyle razy ten wyrzut insuliny będzie występował. No.
No ale teraz, ktoś, kto tam no sobie trenuje, fajnie, fajnie, insulina, no słyszałem, chciałbym spróbować. Jak? Googlujemy, ile przyjąć insuliny tam na 10 gram no na ile węglowodanów. No i najczęściej co Wam wyskoczy gdzieś tam w jakichś badaniach, czy gdzieś tam na jakichś stronach, no to będzie jedna insulina na 10 gram węglowodanów. Dlaczego? Jedna jednostka insuliny na 10 gram węglowodanów, ponieważ to jest jeden wymiennik. Tak to jest nazywane no, w szpitalu medycznie, tam gdzieś cukrzycy, tak sobie tam to mówią, że jedna jednostka insuliny to jest 10 gram węglowodanów, czyli jeden wymiennik. Ale osoba zrobiła mocny trening, cukier wyjściowy po treningu to jest jakieś, no nawet 70-80. Ona zjada 100 gram węgli, podaje 10 jednostek insuliny. No hipomurowane. Wątpię, naprawdę wątpię, daję sobie 99%, no, że ta osoba dostanie hipoglikemię, złapie ją hipoglikemię. Więc jak to dobrze dobrać? Jesteśmy osobą zdrową, trzeba uwzględnić trening i tak jak ja prowadzę swoich podopiecznych, czy sam zauważyłem po sobie, taką bezpieczną dawką, bezpieczną jest jedna jednostka insuliny na 30 do 40 gram węglowodanów. Jeżeli mamy jakieś tam objawy, boimy się tej hipoglikemii, dajmy na 40 gram węglowodanów i wtedy ta hipka nie powinna nas złapać. No wiadomo, każdy organizm jest inny, ja tutaj mówię to, załóżmy 10 osób tak zrobi, a jedna osoba dostanie hipoglikemii. Może się tak zdarzyć, ponieważ to jest też no, troszkę indywidualnie. Ja no tu mówię, nie jestem lekarzem, mówię to z własnych doświadczeń, gdzieś tam coś czytałem, się dowiedziałem, rozmawiałem, gdzieś tam no po prostu też na ludziach, na podopiecznych widziałem, jak na nich to działało, więc to Wam po prostu przekazuję. Możecie zrobić, podać jedną jednostkę insuliny, zmierzyć cukier, drugiego dnia dwie, no ale można też zrobić taki schemat i też powinno być ok. Jeżeli natomiast by Was ta hipoglikemia złapała już, albo może inaczej, czujecie, że po treningu wracacie, już Was łapie hipoglikemia, już, jeszcze nie wbiliście insuliny, a już Was łapie hipoglikemia. Wtedy naprawdę bym podał jedną jednostkę tylko na 40 gram węglowodanów i więcej by nie było trzeba, ponieważ dużo przepaliliście no, energii na treningu, macie dobrą wrażliwość i aż takiej ilości insuliny Wam nie potrzeba. A u osób zdrowych ta trzustka też pracuje, ona swoją działkę insuliny wyprodukuje, więc my mamy jej tylko pomóc ją odciążyć, no i dostarczyć trochę tej insuliny więcej, żeby jednak tam więcej w te komórki mięśniowe nam tego wszystkiego upchała, bo insulina no, jest taka, że jak tam ten cukier znajdzie się już w jakiejś tej wartości 140, gdzieś tam 140 czy tam no 130, to ona już będzie stopowała. No bo tu już jest taka norma i ona już nie musi tego cukru zbijać. A my możemy jeszcze tam delikatnie ją podkręcić, żeby tam jeszcze troszeczkę tego wszystkiego z krwi nam do mięcha upuściła, jeżeli te komórki jeszcze oczywiście to będą mogły przyjąć.
No i tak, jest też patent na insulinę, no tak insulina insuliną, bo dużo ludzi właśnie zbija ten cukier bardzo mocno, do wartości bardzo, bardzo, bardzo niskich. Nawet są takie przypadki, że niektórzy stosują insulinę w celu poprawy apetytu. No bo jest to możliwe, jeżeli łapie nas hipoglikemia, no to organizm dostaje sygnał, że po prostu musi coś zjeść, no i nam się chce czegoś zjeść i dzięki temu jemy więcej. Ale czy to jest mądre rozwiązanie? Może, czy zdrowe? No nie do końca. No ale jak wiadomo, w tym sporcie wiele rzeczy nie jest zdrowych, chociaż i na takim poziomie jakimś zawodowym, bardzo tam zaawansowanym, no może to być jakieś rozwiązanie, a na takim zawodowym, na takim poziomie gdzieś tam amatorskim, nawet no za takim zaawansowanym amatorskim, tak? Ja bym się w coś takiego nie bawił, no bo po co? Nie patrzmy na wszystko tak, że super wow, że efekty. Spójrzmy też na te skutki uboczne, no negatywne, bo na nie dużo ludzi nie patrzy, a potem jak coś się już stanie, no to wtedy jest płacz. No zawsze lepiej wcześniej warto spojrzeć i zobaczyć, jak to jest. Także to o cukrze wyjściowym mówiliśmy. No właśnie, jakie są te skutki uboczne hipoglikemii? Bo o tym się nie mówi. Insulina cudowna, fajnie, cukier to na Instagrama 46, już fota, ja mam taki cukier, ja jestem kozak. No po podaniu insuliny to każdy cukier będzie miał kozak. I no co się oszukiwać, jak ktoś tam przywali nie wiadomo ile insy, to ten cukier będzie świetny. Pochwalmy się cukrem z rana, na czczo, po przebudzeniu, pochwalmy się cukrem bezpośrednio po treningu, a nie po posiłku, do którego dodaliśmy sobie insulinę. Norma insuliny z rana jest od 70 do 99. Dolna granica, czy to jest rano, czy to jest w ciągu dnia, na wieczór, po treningu, przed, to jest 70. I poniżej tej granicy staramy się nie schodzić. Górna granica jest już przesunięta, ponieważ no, z rana jesteśmy na czczo, a w ciągu dnia spożywamy posiłki i norma, no to jak wiecie, na pewno to jest 140 do 2 godzin po posiłku. Około 2 godziny po posiłku mierzymy, jak mamy około 140, przepraszam, do 140 to jest wszystko okej, tak jak być powinno i żaden lekarz by was z tego powodu gdzieś tam na badania nie wywalił, bo jest okej. O, no. I po co schodzić z tym cukrem tak nisko? Co nam to daje? No nic nie daje. No tak naprawdę, że ja sobie tam zjem posiłek, pomogę sobie insuliną, będę miał po treningu 80 czy 90, 100, a ktoś zbije do 46, to co mu daje? No ten cukier został zbity. Okej, ale czy ten cukier cały powędrował w komórki mięśniowe? Czy mamy tego pewność? No nie. Więc ten cukier mógł powędrować wszędzie, gdziekolwiek. Ważne, że insulina go zbiła.
Tak? No tak. A więc wartość została też zmieniona. Kiedyś było, że może tam od 55 w dół, to już się zalicza do hipoglikemii. Ta norma została zmieniona i teraz jest od 70, że te 70, a już w dół, no to już jest do 70, a już poniżej 70, no to już się nie powinno schodzić i jest to hipoglikemia. A dlaczego? Ponieważ zbyt mocne schodzenie z cukrem może bardzo negatywnie wpłynąć na nasz móżdżek. Mało cukru, mózg może też no, nie być tak odżywiony, jak powinien. Mózg jest takim organem, który potrzebuje paliwa 24 na dobę i nieważne co się dzieje, organizm nie odetnie go tak jakby od zasilania. W pierwszej kolejności będzie pakował w niego, bo to mózg pracuje i pilnuje wszystkiego, żeby wszystkie funkcje życiowe zostały podtrzymane. To, że serce bije, no to też mózg za to odpowiada, że te serce bije. To, że my oddychamy, to też mózg odpowiada, więc no nie wystawiajmy tej swojej czaszki gdzieś tam na takie próby, bo na dzień, dwa, na jedno, dwa, dwie, trzy, cztery hipoglikemie nam nie grozi. Ale patrząc daleko przyszłościowo, mówię rok, dwa, trzy, już może to mieć bardzo nawet duży wpływ na nasze zdrówko. Dysfunkcja autonomicznego układu nerwowego, uszkodzenie centralnego układu nerwowego, nasilenie powikłań naczyniowo-sercowych, czyli też na przykład jak ktoś ma jakieś problemy z serduchem, jest tam chory i kieruje się po insulinę, no to dobrze by było, żeby ta osoba no nie dopuszczała do tej hipoglikemii, bo będzie narażona na jakieś przykre zdarzenie. No, lepiej tego unikać, nawet chyba grozi to zawałem, no już nie pamiętam, ale nie obciążać tego serducha mocniej. No i właśnie zaburzenie rytmu serca, tak? No te serducho będzie, sami wiecie, że jak łapie nas ta hipoglikemia, jak ktoś miał już okazję czy tam <laughs> doświadczyć tego uczucia, nie jest fajne, no to drżenie rąk, może być troszkę zamazany obraz, zimne poty, serce zaczyna nam koła walić i to konkretnie. U każdego te objawy mogą być trochę inne, jednak zawsze jest tak, że te pierwsze objawy u jednych może być drżenie rąk, zimne poty, potem może na przykład być kołatanie serca czy coś takiego, u innych na odwrót, ale summa summarum u każdego będą takie same, jeżeli w ciągu bardzo szybko nie zareagujemy i nie podbijemy tego cukru. Także pilnujemy cukru w tych wartościach. Nie sugerujemy się tym, że ktoś się chwali, że ma cukier 40 czy 50, ręka mu tak drga, no ale mówię fotę, on musi strzelić na Instagram, się pochwalić, jakiej on to wrażliwości insulinowej zarąbistej nie ma. No nie, bądźmy rozsądni, jeżeli takie normy są przyjęte, że jest ok i z nami jest ok, że jak pilnujemy tego cukru, że nie schodzimy poniżej 70, jest dobrze, to po co kombinować? Po co przesadzać?
I tak nasz sport, że tak powiem, no nie jest mega zdrowy, wybitnie zdrowy, więc tam, gdzie możemy, no to się oszczędzajmy, bo no bez sensu się katować i niszczyć tak jakby na siłę, żeby tylko zbić ten cukier. To nam za wiele nie daje. Jeżeli będziemy często doprowadzać do hipoglikemii, możemy się któregoś razu zdziwić i to bardzo mocno. Tak działa system obronny. Jakby to powiedzieć, układ obronny. Jeżeli cukier spada, my dostajemy znak od organizmu właśnie przez drżenie rąk, zimne poty i tak dalej, i tak dalej, że to jest taki sygnał, że trzeba zjeść, że to dzieje się coś złego, że my musimy zjeść. Ale ten układ obronny będzie zanikał, bo jeżeli my będziemy notorycznie doprowadzać do hipoglikemii, schodzić nisko z cukrem, nasz organizm po prostu się dopasuje do tego. On uzna, że jak tak jest często, to tak ma być. I będzie raz, że przy 60 złapie was hipo, za tydzień, dwa, miesiąc złapie was przy 40, a potem was nie złapie objawy hipoglikemii, tylko zaśniecie. I no, nie wyśle organizm tych sygnałów obronnych, nie da znaku, że z cukrem jest coś nie tak, no bo to przecież on tak już od 3 miesięcy jedzie, to on tak da radę żyć, to jest norma. A tu raptem obudzicie się, nie wiem, w szpitalu albo w karetce, więc też nie polecam. Oczywiście wiecie, to nie będzie tak, że ja tu mówię i to zaraz każdego czeka, kto doprowadzi się do hipoglikemii raz czy dwa razy w tygodniu, bo się zdarza. Ale po prostu pilnować tego i jak się da, to do tego nie dopuszczać, bo to nie ma sensu. No kompletnie nie ma sensu. Dobra. Przejdźmy teraz właśnie no, do tej, mamy hipoglikemię, ok, no ale co zrobić, co organizm robi, no żeby się bronić. No jest glukagon, tak? Insulina, glukagon. Zupełnie przeciwstawne, zupełnie inaczej działają. Insulina zbija, glukagon produkuje. Cukier wywala cukier. No i tak, glukagon tak jakby pobudza dwie funkcje w organizmie. Glikogenolizy, czyli tak jak każdy zna, wie i uważa, twierdzi, że jak cukier spada, to organizm od razu z zapasy glikogenu sobie bierze, produkuje, pyk, pyk, pyk i to tylko z glikogenu. To tylko glikogen, nic więcej. A zawsze to było, tak mówiłem też, że aminokwasy, że nie aminokwasy, że tam są, też są, bo zachodzi proces glukoneogenezy, czyli organizm próbuje wytworzyć cukier z tłuszczów oraz z aminokwasów glukogennych. No nie są to wszystkie aminokwasy, ale jest ich tam spora część. I te procesy, jakby to powiedzieć, to nie jest tak, że jak nie ma glikogenu, to organizm odpala sobie drugi, jak tam jakiś agregacik, no i a to z tłuszczów sobie wezmę i z aminokwasów. Nie. Te procesy mniej więcej odpalają się tak samo. Organizm musi i z tego, i z tego, bo no tak to działa już, no tak to jest.
Więc te aminokwasy też tak jakby przy hipoglikemii są gdzieś tam wykorzystywane do tego procesu obronnego. Glukagon też, żeby ten hormon no skądś się wziął, no jak każdy hormon się produkuje, nie bierze się tak z nieba, nie spada. Coś tam musi się stać, żeby ten hormon był. Żeby glukagon został wyprodukowany, także są potrzebne aminokwasy, czyli już mamy dwie reakcje, gdzie tak jakby sami dopuszczając do hipoglikemii wymuszamy do tego, żeby organizm wykorzystywał aminokwasy w celu bezsensownym, bo możemy do tej hipoglikemii nie dopuścić i te aminokwasy nie będą ruszane, nie będzie ich poziom no tak jakby przepalany, żeby nas ratować, podbijając cukier do góry. Glukagon będzie się też wytwarzał nie tylko w przypadku hipoglikemii, ale teraz też podczas dużego skoku adrenaliny, a także mogą powodować go aminokwasy, takie jak arginina i alanina. No dobra, no ale co tu gadasz o glukagonie? No to my wiemy, podnosi cukier i tyle. Okej. Podajmy sobie przykład. Wracacie z treningu, już łapie Was hipoglikemia. Już. Czyli już organizm dostaje sygnał, że trzeba ten cukier podnieść, czyli zaczyna się produkcja glukagonu, a glukagon zaczyna stymulować narządy, żeby ten nastąpił wzrost glukozy we krwi. No i łapie Was hipo, już tam zaczynacie, siadacie zaraz do posiłku, tam glukagon już sobie krąży. No i teraz glukagon będzie też wzmacniał serce. No tak już tak jest, że wzmacnia serce, no bo przy hipoglikemii te serce gdzieś tam zaczyna kołatać, no zostaje gdzieś tam troszkę zmuszony do mocniejszej pracy. Glukagon tak jakby je wzmacnia. Glukagon działa na nerki, działa moczopędnie i sodopędnie, czyli wypłukuje nas troszeczkę, no że tak powiem, no ale to nie ma biedy, bo to i tak idzie szybko uzupełnić. Ale co najważniejsze, glukagon osłabia perystaltykę jelita cienkiego, grubego, żołądka, osłabia no gdzieś tam pracę tego układu trawiennego, więc łapie Was hipo, chcecie zjeść, szybko zjeść, żeby ten cukier zaraz tam się szybko normował, no ale tutaj żołądek i jelita gdzieś tam trochę są upośledzone, no bo glukagon powoduje to, że one nie pracują tak, jak powinny. I tyle. Macie tutaj obraz. Bardziej nie chciałem tu mówić o insulinie, nie chciałem tutaj mówić o glukagonie, tylko ustrzec Was przed tym trendem, tą modą teraz zbijania tego cukru. Jeżeli ktoś tam ma jakieś obawy zainwestować w glukometr, rano badasz cukier, masz 90, 85, Okej, nie ma problemu. Niech taki ten cukier będzie. Nie musisz go zbijać, więc niech ten cukier taki będzie, nie ma problemu. Jeżeli po treningu zjecie posiłek potreningowy, wspomożecie się insuliną z zewnątrz i po 2 godzinach macie cukier 100, okej, zarąbiście. Nie zbijajcie go do 40, 50. Jak macie tam, no fajnie by było może, gdyby on gdzieś tam po treningu, jeżeli już się wspomagacie insuliną, był gdzieś tam 80, 90, 70 po dużej dawce węgli, no bo dobrze by było. Więc, ojejku, jeszcze pies mi zaczął szczekać, przepraszam, no ale mam nadzieję, że mocno nie słychać. No więc nie zbijamy cukru, bo szkodzi to naszemu organizmowi, szkodzi to naszej czapce, a potem to wyjdzie w życiu i wszystko się zweryfikuje, że ten cukier, może nie, że ten cukier był za nisko, ale po prostu gdzieś to się odbije na naszym zdrowiu i jest to niekonieczne. Ja tego cukru tak nisko nie zbijam, nie polecam nikomu zbijać i tyle. Trzymajcie się, mam nadzieję, że będzie to dla Was jakaś przestroga. Macie jakieś pytania na temat insuliny? Ja tu też nie mówiłem dokładnie o wszystkim, a jeżeli macie jakieś pytania o insuliny, możecie pisać, na ile będę mógł pomóc, odpowiedzieć, to to zrobię. I tyle. Miłego oglądania. Mam nadzieję, że materiał miło się oglądało. Trzymajcie się. Siema.